Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jeden mały, jednodniowy błąd i nagle przychodzi wezwanie do zapłaty na naprawdę sporą kwotę. Ale co jeśli instytucja, która wysyła to wezwanie, sama może działać wbrew najważniejszemu prawu w kraju? Ta historia zaczyna się bardzo prosto, ale szybko prowadzi nas do pytań o same fundamenty naszego państwa.
No właśnie, wszystko zaczyna się od problemu, który może dotknąć w zasadzie każdego kierowcę. Chwila nieuwagi, jakaś luka w ubezpieczeniu O C i bach. Pojawia się pismo z wezwaniem do zapłaty. Takie osobiste, dość bolesne doświadczenie staje się punktem wyjścia dla całej tej niesamowitej historii. I tutaj, w tym momencie, cała sprawa nabiera rumieńców. Bo to już nie jest pytanie o wysokość kary. To jest pytanie o to, czy ten, kto ją nakłada, w ogóle ma do tego prawo. I to jest właśnie sedno sprawy, którą dzisiaj spróbujemy rozłożyć na czynniki pierwsze.
Dobrze, żebyśmy w ogóle zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi, musimy cofnąć się na sam początek, do tego prostego, ale jak się okazuje bardzo kosztownego niedopatrzenia.
Zasada w Polsce jest, no cóż, dość prosta i nieubłagana. Każdy zarejestrowany pojazd musi mieć zachowaną ciągłość ubezpieczenia O C. To nie jest jakaś sugestia, to twardy obowiązek. I wystarczy dosłownie jeden dzień przerwy, żeby uruchomić całą dość kosztowną automatyczną machinę.
No dobrze, ale kto tego wszystkiego pilnuje? Kto wysyła te wezwania do zapłaty? No właśnie. Robi to instytucja o znajomo brzmiącym skrócie U F G, czyli Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. I to właśnie ten fundusz jest, powiedzmy, głównym bohaterem naszej dzisiejszej opowieści.
Mamy więc z jednej strony potężną instytucję. Ale, zawsze jest jakiś ale, prawda? Ktoś postanowił rzucić jej wyzwanie. Zobaczmy więc, kto stoi po obu stronach tej prawnej barykady.
Czym tak naprawdę jest U F G? Oficjalnie jego główny cel jest bardzo szczytny. Ma chronić ofiarę wypadków, jeśli sprawca nie miał ubezpieczenia. Ale jest też druga strona medalu, ta druga równie ważna funkcja, czyli automatyczne nakładanie kar za brak O C. I to właśnie ona stała się, delikatnie mówiąc, zarzewiem całego sporu.
A po drugiej stronie mamy Urząd Cywilnej i Demokratycznej Kontroli, w skrócie UCiDK. I to jest, co ciekawe, organizacja obywatelska. Oni nie chcieli się bawić w zwykłe odwołania od kary, nie. Oni poszli na całość i zakwestionowali same podstawy działania funduszu.
I tu dochodzimy do sedna, bo ich zarzut jest, no, naprawdę mocny. Nie chodzi o to, że kara jest za wysoka o sto czy dwieście złotych. Chodzi o to, że ich zdaniem cała ta instytucja w ogóle nie powinna istnieć, bo jest niezgodna z polską konstytucją.
No dobrze, to brzmi bardzo poważnie. Zobaczmy więc, na czym oni opierają te swoje dosyć odważne tezy. Jakie są ich argumenty?
Okej, kluczem do całego tej układanki jest jeden konkretny artykuł Konstytucji, artykuł osiem. Co on takiego mówi? W wielkim uproszczeniu, że Konstytucja to nie jest jakiś tam zbiór pobożnych życzeń. To jest prawo, które działa tu i teraz, bezpośrednio. I to jest absolutna podstawa całego ich rozumowania.
Idąc tym tropem, U C I D K stawia sprawę jasno. Ich zdaniem zwykła ustawa sejmowa to po prostu za mało, żeby stworzyć organ, który może nakładać na obywateli kary finansowe. Twierdzą, że taka instytucja musi być jakoś, no, zapisana albo przynajmniej autoryzowana w samej konstytucji.
Dobrze, mamy więc ogólną zasadę, którą się kierują. A jak to się ma konkretnie do naszego Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego? Zobaczmy.
Czas na konkrety. Rozbijmy na czynniki pierwsze te zarzuty, które U C I D C formułuje pod adresem funduszu.
I tu robi się naprawdę ciekawie, bo to nie jest jeden zarzut, to cała lista. Po pierwsze, mówią: hej, U F G nie ma w konstytucji. Z tego, ich zdaniem, wynika, że ustawa, która go stworzyła, jest nieważna. Dalej twierdzą, że U F G bawi się w sąd, bo orzeka o winie i karze, a przecież od tego są sądy. Do tego dochodzi jeszcze kwestia przetwarzania naszych danych bez zgody. A na sam koniec kwestionują nawet sam obowiązek ubezpieczenia, bo tego też, jak mówią, w konstytucji nie ma. To jest, jak widać, totalne podważenie obecnego systemu.
To zestawienie świetnie pokazuje, gdzie leży problem. Z jednej strony mamy to, co według U C I D K wynika wprost z konstytucji, a z drugiej strony to, co dzieje się w praktyce, czyli jak działają instytucje państwa. To jest zderzenie dwóch światów, dwóch kompletnie różnych sposobów patrzenia na to, jak powinno funkcjonować państwo prawa.
I teraz uwaga, bo dochodzimy do argumentu, który jest chyba najbardziej kontrowersyjny ze wszystkich. U C I D K patrzy na artykuł jedenasty Konstytucji i mówi tak. Partie polityczne nie tworzą prawa, one tylko wpływają na politykę. No to jest bardzo, bardzo dosłowna interpretacja, bo przecież powszechnie przyjmuje się, że to Sejm, który składa się z przedstawicieli partii, właśnie po to jest, żeby tworzyć prawo. Więc to, co robi U C I D K, to w zasadzie podważenie fundamentów całego naszego systemu legislacyjnego.
Okej, ale żeby nie było, że U C I D K tylko krytykuje, oni mają też swoją propozycję. Propozycję zupełnie nowego systemu, który, jak twierdzą, byłby w stu procentach zgodny z konstytucją.
Centralnym punktem tego pomysłu jest postać, którą nazywają pełnomocnikiem narodu polskiego. To nie jest poseł czy senator, jakiego znamy dzisiaj. To ma być obywatel, który dostaje imienne upoważnienie, takie pełnomocnictwo, bezpośrednio od konkretnych innych obywateli.
A jak to miałoby działać? No spójrzmy. To jest system budowany od dołu do góry. Zaczyna się od tego, że obywatele dają pełnomocnictwo swoim reprezentantom. Ci pełnomocnicy wybierają Radę Gminy, Radę Gminy wybierają Radę Województwa, a te z kolei wybierają Radę Krajową. Kluczowe jest tu to, że wszystko jest jawne, żadnych tajnych wyborów. Wiadomo, kto komu dał pełnomocnictwo i kogo reprezentuje.
Jaki jest więc cel tego wszystkiego? W skrócie, koniec z systemem partyjnym, jaki znamy. Zamiast tego ma być bezpośrednia reprezentacja, w której przedstawiciele są w pełni odpowiedzialni przed tymi, którzy dali im mandat. I co ważne, w każdej chwili można ich z tej funkcji odwołać.
No dobrze, mamy więc z jednej strony bardzo poważne oskarżenia, a z drugiej równie radykalną propozycję zmiany. Spróbujmy to jakoś zebrać do kupy i zastanowić się, o co tu tak naprawdę toczy się gra.
Bo w gruncie rzeczy sprowadza się to do takiego fundamentalnego zderzenia. Z jednej strony mamy oficjalny system, jest parlament, są ustawy, są instytucje, które te ustawy egzekwują. A z drugiej strony pojawia się grupa obywateli, która bierze do ręki konstytucję i mówi: hola, hola, to wszystko jest niezgodne z najwyższym prawem.
I to prowadzi nas do kluczowego pytania, które właściwie zostaje bez odpowiedzi. Co się dzieje, gdy zasady gry są kwestionowane przez, można powiedzieć, samą instrukcję obsługi tej gry, czyli konstytucję? Kto ma wtedy rację? Ta cała historia z U F G to coś znacznie więcej niż tylko spór o pieniądze za ubezpieczenie. To tak naprawdę pytanie o to, kto w państwie ma ostateczne słowo.